W tym filmie powiemy, jaka jest interpretacja geometryczna współczynnika a i wyróżnika funkcji kwadratowej, czyli inaczej mówiąc delty. Przypomnijmy sobie szybko, jak wyglądała funkcja kwadratowa. Funkcja kwadratowa w postaci ogólnej wyglądała tak, że f od x to się równa ax kwadrat plus bx plus c, gdzie a, b, c to są współczynniki funkcji kwadratowej, a, b i c, czyli jakieś liczby. No i funkcja nazywa się kwadratowa, ponieważ x występuje w kwadracie. No i każda funkcja kwadratowa ma coś takiego jak wyróżnik, czyli inaczej mówiąc deltę. I wzór na deltę to jest b kwadrat odjąć 4ac. I w zależności od tego, czy ten wyróżnik, czyli ta delta jest dodatnia, czy ujemna, czy równa 0, to taka parabola, która jest wykresem takiej funkcji kwadratowej, może mieć jedno, 0 albo dwa miejsca zerowe. No dobrze, przeanalizujmy każdy przypadek. Zobacz, że w sytuacji, kiedy mamy parabolę, której ramiona są do góry, prawda? Tutaj ramiona są do góry, to znaczy, że współczynnik a, czyli ten współczynnik, który stoi przy x kwadrat, tak, współczynnik a, czyli o ten tutaj. Jeżeli parabola ma ramiona do góry, to znaczy, że ten współczynnik jest dodatni, czyli większy od zera. I tutaj zobacz, że ta parabola ma dwa miejsca zerowe, prawda? Tu mamy jedno miejsce zerowe, a tu mamy drugie miejsce zerowe. Jeżeli są dwa miejsca zerowe, to znaczy, że delta tego równania, delta tej funkcji kwadratowej musi być dodatnia. No dobrze, drugi przypadek jest taki, że zobacz, znowu mamy parabolę z ramionami do góry, czyli współczynnik a znowu jest większy od zera, ponieważ parabola ma ramiona do góry. No i tutaj mamy jedno miejsce zerowe, prawda? Zobacz, że jedno miejsce zerowe, ono jest tutaj i jeżeli jest jedno, to znaczy, że delta jest równa 0. No i trzeci przypadek jest taki, że znowu parabola ma ramiona do góry. Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.